Ale tu będzie te siedem metrów zabranych, czyli klatka schodowa. Po tej stronie będziemy mieli wejście do windy, szyb będzie na zewnątrz budynku. I teraz albo będzie wejście do jednego lokalu tutaj, a tu do drugiego. I wtedy ten pokój będzie przejściowy. Albo zostawiamy jeden, jeden lokal z dużym korytarzem, z dużym pokojem, wysoki parter.
Też
Mamy okno na podwórze. Tu mamy drugi pokój. W przypadku podziału byłoby wejście do niego tędy. Idziemy dalej.
To, to jest
Tu mamy kolejny pokój.
Mm.
Sporą łazienkę. Piec gazowy jest. Junkers. Okno na podwórze. I tutaj mamy kuchnię, może być to na przykład recepcja. I mamy
Nie
kwestię podwórza. Całość.